Witam serdecznie. Tu Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Odwiedziłem dzisiaj Państwa, bo jest sprawa do przekazania. Od dzisiaj, to jest od dziewiątego lutego, w JYSK prezentowana jest nowa oferta, której przedsmak stanowi niniejszy film. Co wniesie do życia obejrzenie go? Nie wiem co do życia, ale na pewno może wnieść do naszego domu sporo nowego wyposażenia. Chociażby rogówkę Vejlby czy stolik Tebstrup. Tak, to trzeba przyznać, że nazwy produktów są w sklepach JYSK dosyć oryginalne. Przynajmniej jak na nasze polskie warunki, bo na duńskie ani trochę. Zwyczajnie są w języku duńskim. Na szczęście nie musimy się zastanawiać, co jest czym, bo każdy produkt poza swoją nazwą ma też opis po polsku. A poza tym, no widać, że rogówka to rogówka, a szafka to szafka. W aktualnej ofercie znajdziemy więc wszystko, co jest potrzebne do urządzenia wygodnego i przytulnego domu, a ja zapraszam także na inne nasze filmy, w których codziennie pojawiają się najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Życzę udanych zakupów w JYSK, miłego dnia i do usłyszenia.